Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Witam wszystkie osoby, które odwiedzają mój kanał na YouTubie, także moją grupę na Facebooku Nieznajomość Prawa Szkodzi. Witam i pozdrawiam moich uczniów, yy, którzy także słuchają moich nagrań. A dzisiaj przeczytam dwa kolejne fragmenty podręcznika do nauki zawodu na kierunku technik administracji. Jest to podręcznik Podstawy Finansów Publicznych opracowany przez panią Małgorzatę Wojtczak, który ukazał się nakładem wydawnictwa Ekonomik Jacek Musiałkiewicz i jest to dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych, kwalifikacja A sześćdziesiąt osiem trzy. Przeczytam fragmenty o systemie budżetowym, a także o finansach państwa i finansach jednostek samorządu terytorialnego. A więc system budżetowy to zespół norm prawnych regulujących organizację i funkcjonowanie gospodarki budżetowej w danym państwie, w szczególności tryb uchwalania budżetu państwa i budżetów jednostek samorządu terytorialnego. W ramach gospodarki budżetowej w Polsce funkcjonują budżet państwa, budżety jednostek samorządu terytorialnego, jednostki tworzące sektor finansów publicznych, najważniejsze normy prawne dotyczące funkcjonowania systemu budżetowego w Polsce zawiera Konstytucja Rzeczypospolitej, a najważniejsze miejsce w gospodarce budżetowej zajmuje budżet państwa, który gromadzi oraz rozdysponowuje największą część środków publicznych. Budżet państwa to najważniejszy plan finansowy państwa. Jest on uchwalany na okres roku budżetowego, który dla budżetu państwa pokrywa się z rokiem kalendarzowym. Budżet państwa określa prognozowane dochody i wydatki oraz plan przychodów i rozchodów państwa. Zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej budżet państwa jest uchwalany w formie ustawy budżetowej. Ustawa ta jest podstawą funkcjonowania gospodarki finansowej państwa w danym roku budżetowym. Budżet jednostki samorządu terytorialnego jest to roczny plan dochodów i wydatków oraz przychodów i rozchodów tej jednostki. Rok budżetowy jednostki samorządu terytorialnego jest rokiem kalendarzowym. Budżet jednostki samorządu terytorialnego jest przyjmowany w drodze uchwały organu stanowiącego. Uchwały budżetowe stanowią podstawę funkcjonowania gospodarki jednostek samorządu terytorialnego w danym roku budżetowym.
Jednostki sektora finansów publicznych podlegają organom władzy państwowej oraz organom władzy samorządowej, które przy ich pomocy wykonują swoje zadania. Ustawa o finansach publicznych wyodrębnia czternaście rodzajów tych jednostek. Organy władzy publicznej, w tym organy administracji rządowej, organy kontroli państwowej i ochrony prawa oraz sądy i trybunały. Jednostki samorządu terytorialnego oraz ich związki. Jednostki budżetowe, samorządowe zakłady budżetowe, agencje wykonawcze, instytucje gospodarki budżetowej, państwowe fundusze celowe, Zakład Ubezpieczeń Społecznych i zarządzane przez niego fundusze oraz Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego i fundusze zarządzane przez prezesa Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Narodowy Fundusz Zdrowia. Samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej. Uczelnie publiczne. Polska Akademia Nauk i tworzone przez nią jednostki organizacyjne. Państwowe i samorządowe instytucje kultury oraz państwowe instytucje filmowe. Inne państwowe lub samorządowe osoby prawne utworzone na podstawie odrębnych ustaw w celu wykonywania zadań publicznych z wyłączeniem przedsiębiorstw, instytutów badawczych, banków i spółek prawa handlowego. Jednostki sektora finansów publicznych można podzielić na dwie grupy. Jednostki sektora rządowego i jednostki sektora samorządowego. Podział ten ma przede wszystkim znaczenie organizacyjne. Jednostki tworzące sektor rządowy wykonują zadania z zakresu finansów publicznych należących do państwa, natomiast jednostki tworzące sektor samorządowy wykonują zadania z zakresu finansów publicznych należące do jednostek samorządu terytorialnego. Jednostki sektora rządowego. Organ władzy publicznej, w tym organy administracji rządowej, organy kontroli państwowej i ochrony prawa oraz sądy i trybunały. Polska Akademia Nauk i tworzone przez nią jednostki organizacyjne. Państwowe fundusze celowe. Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Narodowy Fundusz Zdrowia. Jednostki budżetowe państwowe. Agencje wykonawcze. Instytucje gospodarki budżetowej. Państwowe instytucje filmowe. Państwowe instytucje kultury. Uczelnie publiczne. Samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej państwowe. Inne państwowe osoby prawne.
Jednostki sektora samorządowego. Jednostki samorządu terytorialnego, gminy, powiaty, samorządy województw oraz ich związki. Jednostki budżetowe i samorządowe. Samorządowe zakłady budżetowe. Samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej samorządowe. Instytucje kultury samorządowe. Inne samorządowe osoby prawne. Finanse państwa a finanse jednostek samorządu terytorialnego. Finanse państwa i finanse jednostek samorządu terytorialnego funkcjonują zgodnie z regułami finansów publicznych, wskutek czego występują między nimi podobieństwa. Jednak inny zakres zadań wykonywanych przez jednostki sektora rządowego i jednostki sektora samorządowego sprawia, że występują między nimi również różnice. Finanse publiczne a finanse państwa jednostek samorządu terytorialnego. Według kryteriów. Najważniejsze źródła prawa. Pierwsze kryterium. Konstytucja Rzeczypospolitej, Ustawa o finansach publicznych, zakres zadań, gromadzenie środków publicznych oraz ich wydatkowanie w celu realizacji zadań publicznych państwa. Plan dochodów i wydatków określony w ustawie budżetowej. Źródła dochodów określane w ustawie o finansach publicznych. Struktura wydatków. Ustawa budżetowa wyodrębnia wydatki budżetu państwa, wydatki budżetu środków europejskich. Przeznaczenie wydatków. Wydatki przeznaczone są na funkcjonowanie organów władzy publicznej, zadania wykonywane przez administrację rządową, subwencje ogólne dla jednostek samorządu terytorialnego, dotacje dla jednostek samorządu terytorialnego, wpłaty do budżetu Unii Europejskiej, subwencje dla partii politycznych, dotacje na zadania określone odrębnymi ustawami, obsługę długu publicznego, wkład krajowy na realizację programów finansowanych z udziałem środków europejskich lub innych zagranicznych środków. A teraz przejdźmy do finansów jednostek samorządu terytorialnego. Według kryteriów, czyli pierwsze kryterium, najważniejsze źródła prawa. Konstytucja Rzeczypospolitej, Ustawa o finansach publicznych, Ustawa o samorządzie gminnym, powiatowym i województwa, Ustawa o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. Zakres zadań. Gromadzenie środków publicznych oraz ich wydatkowanie w celu realizacji zadań publicznych jednostki samorządu. Plan dochodów i wydatków określony w uchwale budżetowej.
Źródła dochodów określone w ustawie o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. Struktura wydatków. Uchwała budżetowa określa wydatki jednostki samorządu terytorialnego, a w tym wydatki realizowane ze środków unijnych i innych środków zagranicznych. Przeznaczenie wydatków. Wydatki przeznaczone są na zadanie własne, zadania z zakresu administracji rządowej i inne zadania zlecone ustawami, zadania przejęte przez jednostki samorządu terytorialnego do realizacji w drodze umowy lub porozumienia, zadania realizowane wspólnie z innymi jednostkami samorządu terytorialnego, pomoc rzeczową lub finansową dla innych jednostek samorządu terytorialnego, programy finansowane z udziałem środków unijnych i innych zagranicznych środków, które nie podlegają zwrotowi. Poniżej zostaną omówione krótko różnice podobieństwa pomiędzy finansami państwa a finansami jednostek samorządu terytorialnego. Najważniejszym źródłem prawa zarówno dla finansów państwa, jak i finansów jednostek samorządu terytorialnego jest Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Uszczegółowienie zawartych w niej zapisów zawiera ustawa o finansach publicznych. Zakres zadań państwa jest odmienny od zakresu zadań jednostek samorządu terytorialnego. Z budżetu państwa realizowane są zadania o charakterze państwowym, natomiast z budżetów jednostek samorządu terytorialnego zadania o charakterze lokalnym. Przykład. Szkolnictwo wyższe podlega bezpośrednio Ministerstwu Nauki i Szkolnictwa Wyższego, dlatego utrzymanie jednostek związanych z jego funkcjonowaniem, na przykład publicznych uczelni, należy do zadań państwa. Przedszkola, szkoły podstawowe i gimnazja podlegają wójtom, burmistrzom, prezydentom miast, a zatem ich utrzymanie należy do zadań gminy. Plan dochodów i wydatków budżetu państwa określany jest w ustawie budżetowej. Plan dochodów i wydatków budżetu jednostki samorządu terytorialnego określany jest uchwałą organu stanowiącego. Plany dochodów zawarte w wymienionych aktach prawnych stanowią prognozę, ponieważ ich obliczenie odbywa się w sposób szacunkowy. Natomiast plany wydatków stanowią nieprzekraczalne limity. Sektor rządowy. Ustawa budżetowa, czyli plan dochodów, prognoza, plan wydatków, limit. Sektor samorządowy. Uchwała budżetowa gminy. Dzielimy na plan dochodów, prognoza, plan wydatków, limit. Uchwała budżetowa powiatu, plan dochodów, prognoza, plan wydatków, limit. Uchwała budżetowa województwa, plan dochodów, prognoza, plan wydatków, limit.
Źródła dochodów budżetu państwa zostały określone w ustawie o finansach publicznych. Źródła dochodów budżetu państwa podzielone są na trzy kategorie: dochody podatkowe, dochody niepodatkowe oraz dochody budżetu środków europejskich. Podatki i opłaty stanowią dochody budżetu państwa tylko w tej części, która zgodnie z ustawami nie stanowi dochodów jednostek samorządu terytorialnego oraz przychodów państwowych funduszy celowych i innych jednostek sektora finansów publicznych. Źródła dochodów jednostek samorządu terytorialnego określa ustawa o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. Zalicza się do nich dochody własne, podatki, opłaty, dochody z mienia, spółki darowizny na rzecz jednostki samorządu terytorialnego, subwencje i dotacje z budżetu państwa, środki z budżetu Unii Europejskiej oraz inne środki pochodzące ze źródeł zagranicznych. Przykład. Wpływy osiągane z tytułu podatku V A T oraz podatku akcyzowego stanowią w całości dochód budżetu państwa. Jednostki samorządu terytorialnego partycypują z budżetem państwa w podziale wpływów osiąganych z tytułu podatku dochodowego od osób fizycznych P I T oraz podatku dochodowego od osób prawnych C I T. Ustawa z dnia trzynastego listopada dwa tysiące trzeciego roku o dochodach jednostek samorządu terytorialnego przewiduje udział gminy we wpływach z podatku P I T od mieszkańców tej gminy w wysokości trzydziestu dziewięciu i trzydziestu czterech dziesiątych procent. W strukturze wydatków budżetu państwa występuje wyraźny podział na wydatki budżetu państwa oraz wydatki budżetu środków europejskich. Natomiast w budżetach jednostek samorządu terytorialnego wydatki finansowane lub dofinansowane ze środków unijnych i innych środków zagranicznych występują jako jedna z wielu kategorii wydatków. Przeznaczenie wydatków realizowanych z budżetu państwa oraz budżetów jednostek samorządu terytorialnego określa ustawa o finansach publicznych. Wydatki budżetu państwa są przeznaczone na wykonywanie zadań państwa na terenie całego kraju, w tym również na finansowanie subwencji i dotacji celowych dla jednostek samorządu terytorialnego. Z budżetu państwa finansowane są też zadania określone w umowach międzynarodowych. Z budżetu jednostki samorządu terytorialnego finansowane są przede wszystkim wydatki z zakresu zadań własnych o znaczeniu lokalnym. Wydatki te są realizowane na terenie jednostki samorządu terytorialnego. Wyjątkiem od reguły zachowania terytorialności jest możliwość udzielenia pomocy finansowej innym jednostkom samorządu terytorialnego.
Na przykład w przypadku klęski żywiołowej. O przeznaczeniu pomocy decyduje organ stanowiący. Ponadto jednostki samorządu terytorialnego mogą finansować wydatki w ramach zadań państwa oraz zadań innych jednostek samorządu terytorialnego, a także wydatki w ramach programów finansowanych lub dofinansowanych ze środków unijnych i innych środków zagranicznych. Na wydatki jednostek samorządu terytorialnego nie mają wpływu umowy międzynarodowe. To są właśnie te fragmenty przeczytane z książki, którą jeszcze raz polecam. Jest to bardzo dobry podręcznik do nauki z zawodu na kierunku technik administracji i wiedza tutaj zawarta jest zaprezentowana bardzo przejrzyście. Są tutaj te wszystkie niezbędne, istotne elementy. Całość jest merytoryczna. Podręcznik można dostać także na wysyłkę w księgarniach internetowych. Z mojej strony to już wszystko. Dla przypomnienia, nazywam się Przemysław Goranin. Jestem absolwentem administracji pedagogiki. Dziękuję, do usłyszenia.